Cześć panny, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Panny. Robimy sobie dzisiaj czytanie na nowy miesiąc, na listopad, listopad 2023, czytanie ogólne, nie będzie z każdym rezonować. Pamiętajcie panny, sprawdźcie księżyc, ascendent, bierzcie z tego tylko to, co najlepsze. Moje kochane panny, sprawdzimy waszą energię główną na listopad 2023. Zobaczymy, co idzie do przyszłości, co się zamyka, zobaczymy, jak wy się z tym macie. Zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość. To może być grudzień, bądź generalnie, słuchajcie, co Wam tam podpowie intuicja właśnie. Zobaczymy, co u zajętych panien w związkach i relacjach z innymi. Zobaczymy, co u singli w związkach i relacjach z innymi. Sprawdzimy niespodziankę, pracę, finanse. Na koniec wyciągniemy radę, kartę rady bądź kartę, słuchajcie, komentarz od tarota. Główna energia na listopad dla panny to, proszę, paź mieczy, uhuhu, ojej, ja, paź mieczy, król kielichów. Okej, panny, słuchajcie, to jest tak z tym paziem mieczy. Generalnie pazie mieczy mówią nam o takich młodszych osobach w naszym życiu. Może tak właśnie będzie, że będziecie, słuchajcie, się opiekowali młodszymi osobami w waszym życiu. Będziecie mieli, słuchajcie, do czynienia z jakimiś uczniami. Może macie jakieś dzieci, wnuki właśnie w takim wieku, chodzącym do szkoły i może będziecie, słuchajcie, się opiekowali tymi dziećmi w listopadzie. Nie wiem dlaczego, ale tak może być. Tu jest, słuchajcie, paź mieczy to też jest dla mnie nauczanie, nauczanie się, naukę. Wy będziecie może podejmować nauki, moje kochane panny, może chcecie sobie polepszyć, słuchajcie, waszą sytuację życiową i stwierdziliście, że trzeba iść do szkoły, trzeba iść do szule. I powiem Wam tak, i ma to sens. I ten paź tutaj, i ten król kielichów. Ale, kochani, tutaj muszę to powiedzieć i to jest dla jednej panny, mam nadzieję, dla jednej, niech to będzie dla jednej albo dla nikogo. Tutaj zobaczcie, ten paź mieczy i tutaj pod spodu ten król kielichów mówią o tym, że czasami właśnie tak się zdarza, że przychodzą jakieś wiadomości, które są związane z przeszłością panny, które burzą tak jakby, słuchajcie, naszą stabilizację w domu, podejrzewam. Okay? Te wiadomości właśnie przychodzą i one są związane z przeszłością. I kochani, i rada już jest taka przy tym paziu mieczy, żeby dążyć do równowagi, żeby walczyć, żeby dowiadywać się więcej, właśnie trzeba się dowiadywać więcej. I też tak może być właśnie, panny, że ktoś właśnie z przeszłości was, mam nadzieję, że nie, ale może tak jest, że może ktoś was obserwuje, bądź może, słuchajcie, ktoś tam, nie wiem, śledzi was na internecie i coś tam, nie wiem, robi sobie opinię na wasz temat. Ale generalnie to jest dla jednej panny, że to jest taki początek jakichś takich, nie chcę powiedzieć problemów, ale początek jakiejś tam, słuchajcie, situation. Początek jakiejś sytuacji, nad którą będzie trzeba się pochylić w listopadzie. Ale generalnie znacie mnie, ja myślę, że raczej tutaj chodzi o to, że może jakaś panna będzie podpisywała dokumenty. Właśnie przy pazie podpisujemy dokumenty.
I słuchajcie, i wy podpisujecie te dokumenty po to, żeby był święty spokój. Tak też może być, ale też tak może być, że przychodzą dokumenty, na które wy czekacie z urzędów, bądź przychodzą pisma z urzędów, właśnie, właśnie, Aga, urzędy. Przychodzą pisma z urzędów, które powodują, że właśnie następuje balans, czyli zobaczcie, zupełnie odwracamy tą energię tego pazia mieczy, nie? Czyli przychodzą informacje, które powodują, że jest balans, jest równowaga, ale też właśnie jak to odwrócimy, to przychodzą informacje, które sprawiają, że tego balansu nie ma i że będzie trzeba się czymś zająć. Ale ja mam nadzieję, panny, że to jest właśnie chodzi o jakieś podpisywanie dokumentów, że w końcu tutaj chodzi o to, że będzie ten balans, że będzie równowaga, że z tym paziem coś się fajnego zaczyna w końcu. Dobra, kochani, jedziemy dalej. Zobaczymy, co idzie do przyszłości. Co idzie do przyszłości, nie wraca. Co idzie do przyszłości, nie wraca, panny. <clears throat> Proszę, jakaś blokada się rozpuszcza, kochani. Ta blokada, no wiecie co, już mam teraz lepszy tutaj ogląd sytuacji, ponieważ widzę tutaj wieżę u spodu, kochani, i to właśnie może być tak, że tu była jakaś blokada w waszym działaniu i ta blokada idzie w zapomnienie i właśnie myślę, że raczej chodzi to o to, że ten paź mieczy przynosi wiadomości związane z przeszłością. Panna, słuchajcie, to jest, to mówię dla jednej panny teraz, że jakaś panna chciała gdzieś wyjechać i tam było coś niezrobione z papierami, bądź słuchajcie, trzeba było poczekać na urzędy i myśleliście, że nie wiem, to zburzyło wam plany, bądź jakieś myślenie <clears throat> na temat, gdzie się będziecie wybierać i przychodzą wiadomości, które po prostu mówią, że panna, nie martw się, blokada jest rozpuszczona, możecie iść do przodu, możecie iść dalej, to jest ta wieża też. Okay? Też tak może być, słuchajcie, że tą blokadą była jakaś sytuacja w domu, że może trzeba było coś dokończyć, jakiś remont, może jakaś rura była pęknięta, może tam coś wam, jakaś elektryka poszła, bądź się coś zepsuło, jakiś elektryczny... A właśnie, kochani, tak może być, panny, nie wiem do kogo to, ale uwaga na samochód, też tak może być, że wam się samochód zepsuje i to, to i to. To właśnie jest to, samochód elektryczny najlepiej. <laughs> Ale dobra, kochani, idziemy za tym, że blokada się rozpuszcza, idzie w zapomnienie, ktoś miał coś zrobić i w końcu oni to zrobią i wy możecie ruszyć do przodu, bo tak to jest dwójką buław, że to ktoś musi coś zrobić, słuchajcie, jakaś sytuacja musi się zakończyć, ktoś musi coś zrobić, wy czekacie na kogoś. Dobra, no i ten w końcu coś robi <laughs> i wy będziecie mogli ruszyć do przodu, co? Co jest w waszych głowach? Panny, co jest w waszych głowach? Jak wy się z tym wszystkim macie? Panna, co jest w waszej głowie? O Jezus! Kochani, wy się macie wspaniale, także ja myślę, że to jednak jest dobry czas. Ja myślę, o, Królowa Kielichów, jak wspaniale! Czyli słuchajcie, czyli wracając do tego, co mówiłam przy tym paziu, Tutaj chodzi o dobre wiadomości. Wiadomości, ja się skupiam na tym, o tych wiadomości przychodzą i one powodują równowagę w waszej sytuacji, w waszym domu, w waszych uczuciach, odczuciach. Super, kochani, słońce. Też tak może być, że może ktoś z was właśnie się skupia na edukacji, bądź na waszych młodszych członkach rodziny, bądź może, słuchajcie, na ich edukacji. Albo ktoś z was planuje podróż gdzie? W jakieś super miejsce, ciepłe miejsce, podejrzewam, z tym słońcem, co? Patrzcie, słońce, przypatrzcie się, kochani. Śmieszne to słońce z tymi brwiami, te brwi takie saturnicze. Kochani, słońce. Tak, właśnie. I z tym słońcem generalnie taka uwaga dla panien. A ja znam panny, żeby tutaj uważnie, słuchajcie, podejmować decyzje i żeby nie było, że skupiacie się tylko na sobie. Ok? Uwaga na ego w sensie. <laughs> Ale słuchajcie, kochani, Królowa Kielichów, słońce. Wspaniałe karty, wspaniałe karty. Dobra, najbliższa przyszłość, panny. Widzę, że dobrze będziecie się czuli w listopadzie. Słuchajcie, listopadowa pogoda, szaruga nie jest Wam straszna przy tym słońcu w Waszej głowie. Podoba mi się to. Ok, kochani, najbliższa przyszłość może być grudzień, bądź co tam Wam podpowie intuicja. Trzy miecze, najbliższa przyszłość, trzy miecze. Dobra, kochani, na podstawie tych dwóch kart panny, to może tak być, że może jakaś, może jedna panna, zaraz zobaczymy, co nam powie nam tarot na związki, tutaj w domu się z kimś pokłóci, ok? Może to być jakaś wymiana zdań i trzeba będzie wymienić te zdania, ponieważ słuchajcie, przy trójce mieczy to tak jest, że my sobie rozmawiamy z kimś od serca, ale też może jest tak, że jest zadra w sercu i trzeba po prostu przez rozmowę wywalić tą zadrę z serca, jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że właśnie to nie to, że ktoś wam wbija nóż, to są słowa. Słuchajcie, tak może właśnie być, że druga połówka, wasza druga połówka coś wam powie, słuchajcie, i to jakoś was zrani. To jest jedna sytuacja. Kolejna sytuacja jest taka, że właśnie wy będziecie się pozbywać, ponieważ przychodzą wiadomości z urzędów, od pośredników i będziecie się pozbywać jakiejś sytuacji z przeszłości, która tam wam siedziała w sercu, była jakaś zadra. Ok? <coughs> Wybaczcie, kochani, lekki kaszelek. Dobra, trzy miecze, trzy miecze. Dopowiedzmy te trzy miecze. Panny, najbliższa przyszłość. Jest rozmowa od serca, słuchajcie, rozmawiamy sobie z kimś, z naszą drugą połówką na łonie rodziny. <laughs> Właśnie, może z rodziną będziecie, słuchajcie, rozmawiać, co? A z pentakli. Tutaj, słuchajcie, ktoś musi się zająć sobą, ktoś musi zadbać o siebie. I to jesteście wy, panny, co? Dziesiątka mieczy. Zobaczcie, coś się zadzieje takiego u was, kochani, w najbliższej przyszłości.
Co sprawi, że będziecie wiedzieli, na czym stoicie. Królowa mieczy. Mhm. Diabeł, ewidentnie diabeł, zobaczcie. Mhm. No proszę. Może tak będzie, słuchajcie, że pokłócicie się z kimś w domu, w waszym domu, panny. Mam nadzieję, że nie, ale możliwe, że tej królowej mieczy to tak człowiek, słuchajcie, się kłóci. I uwaga, uwaga na te słowa, dobra? Druga sprawa jest taka, że właśnie może uda Wam się <clears throat> wywalić z serca jakąś zależność. Jakaś sytuacja była, gdzie nie było wolności panny i Wy będziecie, nie było może wolności w Waszej głowie, <laughs> co będziecie się pozbywać negatywnych myśli, negatywnych sytuacji z Waszego życia, ale słuchajcie, coś się zadzieje. Coś się zadzieje w listopadzie, coś, co sprawi Wam, coś, co sprawi, że Wy będziecie mogli pozbyć się panny zadry z Waszego serca. Słuchajcie, Królowa Mieczy, ona się odcina, to jest miecz prawdy, ona się odcina od jakichś tam zaszłych sytuacji. Tu mamy dziesiątkę mieczy, koniec. Będzie później as, czyli początek, coś się kończy, albo jakieś takie sytuacje ciężkie w Waszym życiu się kończą, bądź w Waszej głowie się nazbierało nie wiadomo jakich myśli. Takich to są te myśli, te miecze są myśli, zobaczcie, ale też słowa, te ptaki, słuchajcie, to jest właśnie to, coś się działo, coś się klaruje, najbliższa przyszłość, w najbliższej przyszłości panny udaje Wam się wyjść, zakończyć coś. Mhm. Wyjść, wywalić te, tak słuchajcie, pokazuję tutaj, <laughs> nie widzicie, kajdany, słuchajcie, ściągacie i jakiś ciężar spada Wam z barek, tak chcę to powiedzieć, słuchajcie, diabeł. Diabeł, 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 diabeł. Dobra, kochani, idąc inną stroną, ten diabeł generalnie, słuchajcie, to mówi o robocie, o pracy. Tak właśnie może być, że w pracy albo panna będzie zmieniała pracę i to jest, słuchajcie, rozmowa o pracę i dobrze Wam pójdzie ta rozmowa, ok? Tutaj mamy jakiś potencjał, będziecie chcieli go rozwijać, dobrze on Wam pójdzie, ok? To jest to sytuacja właśnie z pracą, ale też jeśli chodzi o sytuacje związane z kasą, to też właśnie tutaj może dojść do jakiejś zmiany. Ja myślę, że tutaj chodzi o zmianę na lepsze. Słuchajcie, ja wiem, że ta dziesiątka mieczy, to ona nie dość, że wygląda drastycznie i generalnie w zależności jakie tam mamy karty obok tej dziesiątki mieczy, ale dla mnie dziesiątka mieczy to jest rozjaśnienie mojej sytuacji. Ja wiem, w którym kierunku teraz będę szła, wiem, co mam robić, ponieważ ktoś mi coś powiedział i to rozjaśniło mi moją sytuację i udaje mi się wywalić jakiś zadry z przeszłości w moim sercu i ruszam do przodu. I to jest to. As Pentakli, dziesiątka mieczy, słuchajcie, królowa mieczy. Królowa mieczy właśnie też odcina się od tej przeszłości. Tak nie używa, słuchajcie, serca w swoich decyzjach, tylko po prostu taki, słuchajcie, clean cut i idzie do przodu. Bardzo interesujące, muszę wam powiedzieć, ta trójka mieczy, bo to jest, słuchajcie, na dwoje babka wróżyła tak naprawdę przy tych trójkach. To tak jest, że albo jest dobrze, W sensie dogadujemy się z kimś i udaje nam się pogodzić, udaje nam się wyrwać ranę z serca, albo tak jest, słuchajcie, że niespodziewanie przychodzi do nas właśnie ta rana. I tak właśnie może być, że z tą dziesiątką mieczy ktoś Was może zranić, panny, ok? Ale i to może być w pracy. <laughs> Kurde, nie? W pracy. Skąd ja wiem, że to w pracy? Ale słuchajcie, ten Astu mi tak mówi, że to może być w pracy. Ale niekoniecznie. To też mogą być właśnie, no wiecie co, jednak to może być w pracy, bo tutaj są takie sprawy finansowe w tych mieczach też, słuchajcie, zawarte takie problemy finansowe, gdzie człowiek myśli o tym, ojeju, kasa, kasa. I tutaj pamiętajcie, mieliśmy tego papieża, papież od spodu mówi o stabilizacji, o rodzinie, o budowaniu tej stabilizacji. Także może tak właśnie będzie, że na tym polu tej rodziny, tej stabilizacji coś tam do Was przyjdzie, słuchajcie. Dobra, pamiętajcie, tylko jest jeden miesiąc, a Wy i tak się dobrze czujecie z tym słońcem tutaj. Dobra, zatem zajęte panny. Zajęte panny. Słońce i trzy miecze obok tego, także ja myślę, że to jest dobra energia. <laughs> Co tam u Was na związki? Uuu, król pentakli, super, możecie mieć z bykiem do czynienia, Wy, wasza druga połówka i byk. Ale, kochani, powiem Wam tak, tutaj jest ktoś przy kasie. <laughs> Uuu, jest as mieczy, jest rozwiązanie. Dobra, kochani, albo tutaj jakaś panna, wasza druga połówka, albo Wy wpadniecie na jakiś fajny pomysł, żeby rozwijać waszą sytuację materialną, podbudować waszą sytuację materialną. Pamiętajcie, król pentakli, on dobrze inwestuje pieniądze, dobrze, generalnie przyciąga do siebie te dobre inwestycje, dobrze zarządza, nie śpieszy się, nie śpieszy się. <clears throat> No już panna chciałaby szybko zrobić, to król pentakli jednak tak, słuchajcie, dogląda powoli tej sytuacji. I z tym asem mieczy, słuchajcie, to naprawdę <laughs> jest rozwiązanie. Jeśli macie jakieś problemy panny, wy, jeśli macie jakieś problemy w związku, to przyjdzie rozwiązanie i się dogadacie, ok? Jeśli wy i wasza druga połówka załatwiacie sprawy z urzędami, też się dogadacie i będzie na waszą korzyść, ok? To chciałam powiedzieć. I jeśli były problemy finansowe, przychodzi rozwiązanie na te problemy finansowe też. Dobra, kochani, dopowiedzmy tego króla. Król pentakli. Ten król to naprawdę dobrze rozporządza kasą, cieszy się autorytetem. Kochani, jest energia bycza. Bycza energia. Panny. A wy macie połączenie z bykiem. Macie tego samego patrona. O, zobaczcie, po raz drugi nam tutaj wyszedł arcykapłan.
No. Szóstka mieczy, szóstka mieczy, czyli to jest ten as mieczy, czyli jest rozwiązanie, jest diagnoza, jest chęć walki o nasz związek, ale też chęć walki o dobre, o lepsze jutro. Oj, są kochankowie, jest dogadanie się, jest szczęście w związku, jest super. Jest siódemka pentakli i kochani, ja myślę, że to jest tak, że może jedna panna, może dwie panny, <laughs> słuchajcie, mieliście może wasza druga połówka właśnie, bądź wy. Macie jakieś dwie prace, może macie jakieś dwie roboty i tutaj właśnie widzę, że zobaczycie zyski przychodzące do was albo do waszego partnera z tej drugiej pracy. Generalnie tutaj widzę dogadanie się, tutaj widzę, słuchajcie, podróż, słuchajcie, albo dobra, może jedna panna swoją drugą połówką będzie jechała na jakieś wesele <laughs> w listopadzie. No kto wie, słuchajcie, różne są daty wesel, ale też może tak będzie, że gdzieś będziecie jechali, słuchajcie, na jakiś czas, na jakieś fajne miejsce, bądź będziecie razem planowali jakieś wakacje, jakiś wyjazd. Kochani, żeby odpocząć, ale to może być dla, nie wiem, dla jednej panny. Super karty na związki, to chciałam <laughs> tylko powiedzieć panny, także słuchajcie, nie obawiajcie się patrząc na te miecze tutaj. Okej, dobra, single, panny, single, co tam u Was? Na związki i w związkach. Mag, mag, kochani, kreujecie swoją rzeczywistość tak, jak chcecie, żeby ona była. Także może będzie, że jakaś panna singiel, o Jezu, drugi raz as, że może jakaś panna singiel będzie używała jakiejś tutaj ciemnej magii, żeby tutaj <laughs> sobie miłość sprowadzić. Kto wie, kto wie, słuchajcie, różne są sposoby. Ale kochani, i w tej pozycji, i w tej pozycji ten mag tutaj mówi o nowym początku, o jakiejś nowej okoliczności do Was przychodzącej panny. I to jest tak, jak Wy chcecie, żeby było. Wyobrażaliście sobie, mieliście jakieś wyobrażenia na temat tej osoby, na temat związku i to się Wam spełnia. I to jest po prostu w punkt. I to jest to, co chcieliście. Tu naprawdę mag i as to jest zawsze jakiś nowy początek. Nowy początek, nowy związek, może kogoś poznacie, może jakiegoś skorpiona, słuchajcie, poznacie. Albo na jakiejś imprezie może, słuchajcie, poznacie kogoś i to będzie to. Słuchajcie, dopowiedzmy, fajnie z tym magiem. Dziewiątka mieczy, może gdzieś w nocy, słuchajcie, poznacie jakąś fajną osobę. Król kielichów, no fajnie, no i uczucia są, osoba się będzie Wam podobała, ale stresik i nerwy są, ale ciekaw jestem dlaczego, może dlatego, że zależy Wam właśnie, zależy Wam, bądź słuchajcie, oj, król mieczy, czy może zależy Wam właśnie na tej osobie, zależy Wam na rozwoju tej sytuacji i nie chcecie, słuchajcie, czegoś zepsuć, bo może tak było w przeszłości, że parę razy może panna coś powiedziała za dużo, może była zbyt krytyczna, mam nadzieję, że nie.
Ale tak mogło być, kochani, i może jest stresik, bo nie chcecie czegoś zepsuć z tą nową osobą, ale kochani, nie zepsujecie, jest dobrze. Jest dobrze. Co tu mamy? Oj, piątka kielichów, kochani, odejście od sytuacji niemiłych dla nas, od złamanego serca, kochane single, ruszacie do przodu. Trzy kielichy są rozlane, <clears throat> ale wy się będziecie odwracać i zobaczycie, że macie te dwa kielichy stojące dla was jeszcze pełne. Kochani, to dobrze, nowy początek, albo jakiś nowy związek, albo jakaś nowa osoba, nowa miłość, słuchajcie, coś wspaniałego, coś, co chcecie, żeby do was przyszło, przychodzi, ale i to jak przychodzi, słuchajcie, naprawdę. <laughs> Stres jest, stres jest, panny, ja wiem, to jest takie właśnie, ta dziewiątka mieczy, księżyc tutaj, to jest takie w środku nas, w środku was, panny, jest właśnie ta potrzeba tego szczęścia, wy chcecie, żeby przyszedł ten ktoś do was, to jest to i widzę, że to przychodzi właśnie w listopadzie. Król kielichów, super. I król mieczy. Rozmawiacie sobie, słuchajcie, przez internet możecie kogoś poznać, bądź na imprezie. Single, dobra energia do was idzie, dobra energia. Zatem wszystkie panny. Jaka niespodzianka dla was na listopad? Niespodzianka dla panny na listopad. Niespodzianka dla panny na listopad. Listopad 2023. Czwórka buław, szczęście, stabilizacja, celebrowanie sukcesów i w ogóle radość. I czwórka kielichów, kochani, coś dobrego się Wam zadzieje w miejscu stabilizacji, coś w domu, coś się ułoży Wam w domu, kochani, kochane panny. To jest forma niespodzianki, ale jaja. No właśnie, słuchajcie, dopowiedzmy tą czwórkę buław, ale powiem Wam, że to są same wspaniałości do Was idące. Słuchajcie, dobre wiadomości dotyczące Waszego domu, dotyczące Waszych członków rodziny, dotyczące jakichś fajnych, wspaniałych sytuacji, ale też udaje Wam się zbudować stabilizację w listopadzie, udaje Wam się podbudować Waszą relację, też to chciałam powiedzieć. Słuchajcie, dopowiedzmy. <coughs> Patrzcie, panny, coś mi tam wisielec. Spoczko. Wisielec. Ósemka pentakli, no jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Kochani, albo udaje Wam się po jakimś czasie z kimś odnowić relację, bądź się przeprosić z kimś, jeśli były jakieś tam niesnaski. I paź pentakli, udaje Wam się ruszyć do przodu, słuchajcie, udaje Wam się i piątka mieczy, zobaczcie, widzicie? Ruszacie do przodu, panny, ktoś był dla Was niemiły, ktoś był dla Was niesprawiedliwy, bądź to było tylko w Waszym odczuciu i udaje Wam się pozbyć tej osoby i tego uczucia i tych myśli i udaje Wam się wyjść na prostą, udaje Wam się odnieść sukces. Co jest tym sukcesem? Czy chodzi tu o pracę? Może być, bo miecze to też jest praca.
W sensie intelektualna. Kochani, czyżby ktoś zmieniał pracę na lepszą po czasie, kiedy tam się Wam nie udawało? Tak może być, panny. Tak może być. Ósemka pentakli do góry, kujemy żelazo, kujemy żelazo, idziemy do góry, pracujemy ciężko nad naszym planem, nad naszym sukcesem. I paź pentakli, słuchajcie, albo będziecie się czegoś nowego uczyć, albo przychodzi do Was praca, praca z domu. Chcecie pracować z domu, będziecie pracować z domu, kochani. I paź pentakli, on się czegoś doucza, to jest jakaś taka, to jest taki początek pracy, początek przedsięwzięcia, to do Was przychodzi. Po czasie, kiedy może nie było jakichś takich dobrych, słuchajcie, nowin. Co, panny? Fajny, dobry ten listopad będzie. Ja myślę, że ja wiem, czy tak może macie inne odczucia, kochani, kochane panny, ale wydaje mi się, że tutaj będzie dużo celebracji, że to będzie dużo radości w listopadzie panny. Jest okej, jest okej. Zatem praca, finanse. <laughs> Praca, finanse, praca, finanse. Panna listopad 2023, królowa kielichów, kichów. <laughs> Kochani, wszystko się zgadza, kasa się zgadza. Wow, jest sprawiedliwość. Kochani, jeśli ktoś Was chce awans, będzie awans. Szef, szefowa, chcecie, żeby Was wysłuchali, wysłuchają, dadzą Wam podwyżkę. Tylko Wy, kochani, nie działajcie, wiecie, o co chodzi. To nie jest tak, że ja tutaj mówię, że będzie podwyżka, a Wy nic nie zrobiliście i później nie będzie podwyżki. Mówicie, aga, o czym Ty mówisz? Słuchajcie, podwyżka będzie, jeśli się zapytacie o tą podwyżkę. Podejrzewam, że może jakaś panna mnie słuchająca już się w przeszłości zapytała o podwyżkę, bądź może o awans, coś, jakieś nowe, słuchajcie, możliwości rozwoju w pracy i przychodzą w listopadzie te dobre wiadomości. Słuchajcie, Królowa Kielichów to jest naprawdę i ze sprawiedliwością, to jest naprawdę dobra energia takiego spełnienia tego, że chcemy, że jest po naszemu, że jest tak, jak chcemy, żeby było, panny. I my już swoje odczekaliśmy, żeby w końcu być tam, gdzie mamy być. Co? <laughs> Dobra, dopowiadamy tą królową kielichów na robotę. Cztery pentakle, kochani, zobaczcie, widzicie ten pan, ale fajnie przedstawione jest tutaj. Ten pan trzyma te denary, zobaczcie moje, nie puszczam. Nie puszczam, bo sam na nie zarobiłem. I jak mam wydać, no to się 4 razy zastanowię, czy mam wydać, czy nie mam wydać. Kochani, to jest czwórka pentakli. Tutaj można budować, budujemy stabilizację, budujemy przyszłość naszą finansową. Tutaj coś dochodzi, tutaj pomnażamy nasz majątek. Jesteśmy bardzo zadowoleni, słuchajcie, z tej kasy, która do nas idzie. Mhm. Dobra. Super ta czwórka pentakli. I zobaczcie, czwórka buław, czwórka pentakli i czwórka kielichów tam nam wyszła. Tu chodzi o stabilizację w domu. I szóstka pentakli, ale jaja. Ale jaja, panny, coś do Was idzie, naprawdę. Dobra karma się Wam tutaj spełnia. Dobrze zainwestowaliście w przeszłości, przychodzi Wam kasa. Koniec jakichś takich też trudnych sytuacji, ponieważ tam mieliśmy dużą sprawiedliwość, a tu mamy małą sprawiedliwość.
I tu też jest Wenus zamieszana, słuchajcie, <clears throat> przez to, przez ten byk tutaj, to jest połączenie. Tutaj myślę, że dla tych zajętych panien, ale single też mają dobrą energię, ale zajęte panny, tutaj coś Wam się udaje w tych finansach, w pracy, Wy albo Wasza druga połówka odnosi jakiś super sukces. Dobra, co teraz? I ósemka buław, ale jaja, kochani, super. Jeśli chcecie, i trzy pentakle, <laughs> jejku. Jest współpraca, kooperacja, słuchajcie, pniecie się do góry, jeśli ktoś Was chce. Oczywiście budować karierę, już zrobił kroki w tym kierunku, to słuchajcie, to idziecie do góry. Naprawdę, słuchajcie, widzicie, tu są te buławy, one takie jak z wyrzutni do przodu. Też może być, słuchajcie, podróż gdzieś do pracy, ale kurde, ale karty, super karty. Dobre wiadomości, słuchajcie, przychodzą do Was z pracą, finansą. W pracy, w finansach kasa się zgadza. Kasa się zgadza, panny, to najważniejsze. Listopad myślę, że będzie super miesiącem dla Was. Dobra, ostatnia karta. Ostatnia karta, rada, karta wynik, karta komentarz od tarota. Słuchajcie, ostatnia karta, ostatnia karta. Zobaczmy, czym zamykamy to czytanie. Wow, szóstką kielichów. Czyli zamykamy sielanką. I ósemka kielichów, słuchajcie, panny, w listopadzie odchodzicie od trudnych sytuacji, pozbywacie się diabła, pozbywacie się poprzez rozmowę, podejrzewam, pozbywacie się trudnych sytuacji z waszego życia, udaje wam się wyjechać, udaje wam się znaleźć nową pracę, udaje wam się stworzyć sielankę w domu, udaje wam się zamknąć sytuacje karmiczne, które nie były zbytnio dobre dla was, kochani. Szóstka kielichów mówi o tej sielance, mówi o tym takim siedzeniu w domu z dziećmi, z psami, z kotami i generalnie wszystko dogadujemy się, słuchajcie, takie spijanie sobie z dzióbków, właśnie tak się mówi. Takie to jest to, panny, to was czeka, kochani. I ja idę za tym ciosem. Ja myślę, kochani, że po prostu tutaj o to chodzi w tym całym czytaniu, że przychodzą do was na początku miesiąca, podejrzewam, bądź już przyszły wiadomości, bądź jakieś trudności, może właśnie, bo ten miesiąc się zaczyna, słuchajcie, tą pełnią, pełnia w byku, co? I ja tak myślę, kochani, że przychodzą jakieś wiadomości, coś się wyczyszcza u was, jakaś karma, karmiczne sytuacje, wy będziecie świętować i wy będziecie się cieszyć, kochani, z tego, co do was przychodzi. Super, super ta szóstka kielichów tutaj. Panny, wszystkiego dobrego. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam, pa, pa!